Dzień dobry wszystkim. Nazywam się Kasia Chodoń, czyli Pani od Muzyki, i dziś przeczytam Wam 16. rozdział Tajemniczego ogrodu François Berneta. Rozdział ma tytuł Nie chcę, powiedziała Mary. Dick i Mary wynaleźli sobie mnóstwo pracy na ten ranek i Mary spóźniła się na obiad. Potem zaś tak się spieszyła z powrotem do swojego zajęcia, że dopiero w ostatniej chwili przypomniała sobie o Colinie. Powiedz Colinowi, że jeszcze nie mogę przyjść do niego, rzekła do Marty. Ogromnie jestem zajęta w ogrodzie. Marta była przestraszona. O mój Boże, panienko, gdy paniczowi to powiem, gotów strasznie się rozgniewać. Ale Mary nie bała się go tak, jak bali się inni, a przy tym nie lubiła się poświęcać. Nie mogę siedzieć w domu, odrzekła. Dick na mnie czeka. I pobiegła. Popołudnie było jeszcze milsze i więcej było pracy niż rano. Powyrywali już prawie wszystkie chwasty, a drzewa i róże okopali i oczyścili z suchych gałęzi. Dick przyniósł swoją łopatę, Mary zaś nauczył, w jaki sposób posługiwać się tym czy innym narzędziem. Już teraz było widoczne, że choć to urocze, dzikie miejsce nie będzie podobne do wypielęgnowanego ogrodu, to jednakże stanie się cudnym, kwitnącym gąszczem, zanim minie wiosna. Będziemy mieli nad głowami powódź kwiatów jabłoni i wisien, rzekł Dick, pracując zawzięcie. Na murach zakwitną porozpinane drzewa brzoskwiniowe i winogrona, a trawniki wyglądać będą tak, jak dywan z różnobarwnych kwiatów. Mały lisek i kawka były równie uszczęśliwione i zajęte jak Dick i Mary. Gil zaś i jego samiczka fruwały nieustannie jak dwa świecące czerwone płateczki maku. Kawka raz po raz łopotała skrzydłami i przelatywała na drzewa parkowe. Za każdym razem, gdy wracała z wędrówki, siadała blisko Dicka i skrzeczała, jakby mu opowiadała swoje przygody. Dick zaś przemawiał do niej, jak zwykł był przemawiać do Gila, gdy będąc bardzo zajętym nie odpowiadał jej od razu. Sadza usiadła mu wtedy na ramieniu, szerokim dziobem schwyciła go i pociągnęła za ucho. Kiedy Mary zmęczona pragnęła trochę odpocząć, Dick usiadł z nią na trawie pod drzewem, wyjął fujarkę i słodko, cicho zagrał kilka tonów. A w tejże chwili ukazały się na murze dwie wiewiórki, patrząc i nasłuchując.
Panienka jest już teraz o wiele mocniejsza, rzekł Dick, przyglądając się, gdy kopała. Panienka teraz zupełnie inaczej wygląda. Mary promieniała. Jestem z dnia na dzień coraz tłuściejsza, mówiła radośnie. Pani Medlock będzie musiała sprawić mi szersze sukienki. Marta mówi, że mi urosły włosy i nie są już takie przyklepane i rzadkie jak dawniej. Gdy szli do domu, słońce zaczynało już zachodzić, rzucając na ziemię i drzewa ukośne, czerwono-złote promienie. Cudny dzień zapowiada się jutro, rzekł Dick. O wschodzie słońca będę już przy robocie. Ja także, odparła Mary. Pobiegła do domu najszybciej jak mogła. Pragnęła opowiedzieć Colinowi o młodym lisku i o kawce Dicka i o tym, jakich cudów wiosna dokazuje. Była pewna, że chętnie wszystkiego wysłucha. To też nie ucieszyła się wcale, gdy wszedłszy do pokoju zastała tam Martę, która na nią czekała ze smutnym wyrazem twarzy. No co? Spytała. Co mówił Colin, gdy mu powiedziałaś, że nie mogę przyjść? O mój Boże, odparła Marta. Lepiej by panienka była poszła. Będzie znów miał z pewnością napad. Miałam z nim kłopotu niemało, całe popołudnie, aby go uspokoić. Ciągle tylko spoglądał na zegarek. Mary zacisnęła usta. Ona tak samo jak Colin niezwykła była oglądać się na innych i nie widziała powodu, dlaczego rozzłoszczony i rozkapryszony chłopak miał być przeszkodą w tym, na co miała właśnie ochotę. Nie rozumiała wrażliwości osób wiecznie chorych i zdenerwowanych, nie umiejących panować nad sobą i doprowadzających otoczenie do rozpaczy. Kiedy ją samą dawniej, w Indiach, bolała głowa, robiła wszystko, żeby i innych rozbolała. I zdawało jej się, że tak być powinno. Teraz wszakże widziała jasno, że Colin zupełnie nie miał racji. Colin nie siedział na swej kanapie, gdy Mary weszła do pokoju. Leżał na wznak na łóżku i nie odwrócił się ku wchodzącej głowy. Był to zły znak. Dziewczynka podeszła ku niemu sztywno. Dlaczegoś nie wstał? Spytała. Od rana wstałem, bom myślał, że przyjdziesz, odrzekł, nie patrząc na nią. Kazałem się jednak po południu znów zaprowadzić do łóżka. Plecy mnie bolały i głowa i czułem się zmęczony. Czemu nie przyszłaś? Pracowałam w ogrodzie z Dickiem, odparła. Colin zmarszczył czoło i raczył na nią spojrzeć. Zabronię temu chłopakowi pokazywać się tutaj, jeśli z nim będziesz przestawiała zamiast przychodzić porozmawiać ze mną, rzekł wyniośle.
Mary zapieniła się ze złości. Potrafiła wpadać w cichą furię, nie robiąc wcale hałasu. Stawała się wtedy zjadliwa, uparta i nie dbała o to, co z tego wyniknie. Jeśli z Dicka stąd odeślesz, to noga moja nie postanie już nigdy w tym pokoju, oświadczyła. I tak będziesz musiała przyjść, jeśli ja zechcę, rzekł Colin. Nie przyjdę, odpowiedziała Mary. Ja cię zmuszę, zawołał Colin. Każę ci tu przywlec siłą. Czy jesteś aż tak bardzo potężny? Zasyczała wściekła. Mogą mnie tu przywlec siłą, ale nikt mnie nie zmusi do umówienia. Usiądę, zacisnę zęby i nic już ci nigdy, nigdy nie opowiem. Nie chcę nawet patrzeć na ciebie. Będę ciągle patrzyła na podłogę. Była to para rozkosznych dzieciaczków, gotowych sobie skoczyć do oczu. Gdyby byli ulicznikami, wzięliby się za czupryny i zbili na kwaśne jabłko. Na razie czynili ku temu wstępne kroki. Jesteś wstrętny samolub! Wykrzyczał Colin. A ty co? Zawołała Mary. Kto sam jest samolubem, ten zawsze tak mówi na innych. Każdy jest dla niego samolubem, jeśli nie robi tego, co on chce. Ty jesteś gorszym samolubem ode mnie. Jesteś najsamolubniejszym chłopakiem, jakiego znam. Kłamiesz! Odfuknął Colin. Nie jestem takim samolubem jak twój piękny Dick. Zatrzymuję cię w ogrodzie, żebyś się z nim w błocie babrała, choć wiesz, że ja tu jestem sam. Daruj, ale to on jest najgorszy samolub. Oczy Mary ciskały płomienie. Dick jest milszy i grzeczniejszy od wszystkich innych chłopców, zawołała. To jest anioł! Może to śmieszne, co powiedziałam, ale mniejsza o to. Piękny mi anioł, sapał wściekły Colin. Nie anioł, tylko zwyczajny chłopak z wrzosowiska. Lepszy on niż nadzwyczajny Radża, odcięła się Mary. 1000 razy lepszy! Była mocniejsza z nich obojga i zaczęła brać nad chłopcem górę. Co prawda, nigdy w życiu nie miał on utarczki z nikim równym sobie i między Bogiem a prawdą było to nawet dla niego z pożytkiem, choć ani on, ani Mary nie zdawali sobie z tego sprawy. Odwrócił głowę i zamknął oczy, a wielkie łzy popłynęły mu po policzkach. Zaczynał rozrzewniać się i żałować samego siebie, ale oczywiście nie innych. Nie jestem taki samolub jak ty, bo zawsze leżę chory i wiem na pewno, że mi się na plecach tworzy garb, mówił. I przy tym umrę niedługo. Wcale nie umrzesz, sprzeciwiła się Mary. Zrobił wielkie oczy z oburzenia. Nigdy przedtem nic podobnego nie słyszał. Był on równocześnie wściekły i trochę uradowany, jeśli można być jednym i drugim jednocześnie. Nie umrę? Krzyknął. Właśnie, że umrę! Wiesz, że umrę! Wszyscy to mówią!
A ja tam nie wierzę, obojętnie rzekła Mary. Mówisz tak umyślnie, żeby mnie złościć. Ty się tym pysznisz. Ale i tak nic ci nie wierzę. Gdybyś był bardzo chory, to może by to była i prawda, ale zanadto jesteś niegodziwy. Pomimo swoich chorych pleców, Colin usiadł na łóżku, rozzłoszczony, jak najzdrowszy. Idź precz z mojego pokoju! Krzyknął. Chwycił poduszkę i rzucił w Mary. Nie miał dość siły, więc poduszka upadła u nóg dziewczynki, której twarz była taka, jakby chciała go ugryźć. Dobrze, pójdę, rzekła spokojnie. I już nigdy nie wrócę. Poszła do drzwi, po czym odwróciła się i dodała. Chciałam ci powiedzieć mnóstwo ładnych rzeczy. Dick przyniósł swojego liska i swoją kawkę i chciałam ci o nich opowiedzieć, ale teraz ci nic nie powiem. Nic. Wyszła z pokoju, zamykając za sobą drzwi i ku swemu zdumieniu ujrzała wykwalifikowaną pielęgniarkę, która podsłuchiwała pod drzwiami, a co gorsza, zaśmiewała się. Była to silna, młoda, przystojna kobieta, która nie miała powołania do swego zawodu. Nie znosiła bowiem chorych i kalek i wiecznie znajdowała wymówki, by Colina zostawić pod opieką Marty albo kogokolwiek, kto by zechciał ją zastąpić. Mary jej nie lubiła. Teraz zaś stała i patrzyła, jak tamta chichocze w chustkę do nosa. Z czego się śmiejesz? Spytała. Z was obojga, odparła pielęgniarka. No, można wymyślić nic lepszego na tego wychuchanego gagatka, jak przeciwstawić mu drugie dziecko, równie złe jak on sam. Powiedziała i znów zaczęła chichotać. Żeby miał siostrę złośnicę, z którą by się mógł bić, to by zaraz był zdrów. Czy on umrze? Nie wiem i jest mi to całkiem obojętne, <laughs> rzekła pielęgniarka. Cała jego choroba to histeria i humory. Co to jest histeria? Spytała Mary. Sama panienka zobaczy, jak Colin po tym, co zaszło, wpadnie w furię. Ale w każdym razie dała mu panienka powód do napadu i bardzo z tego rada. Mary odwróciła się i poszła do swojego pokoju z całkiem innymi uczuciami niż te, z jakimi tu przyszła z ogrodu. Była zła i rozczarowana, ale wcale nie żałowała Colina. Zamierzała opowiedzieć mu wiele rzeczy i chciała zbadać i upewnić się, czy naprawdę można mu powierzyć tę ich wielką tajemnicę. Zaczynała przypuszczać, że byłoby to możliwe, lecz teraz zmieniła zdanie. Już mu nic nie powie. Nigdy. Niech sobie siedzi w swoim pokoju, bez świeżego powietrza i niechaj sobie umrze, kiedy chce. Dobrze mu tak. Była taka zła i bezlitosna, że na chwilę zapomniała nawet o Dicku i o przejrzystej zielonej szacie, którą świat zaczął się okrywać, i o łagodnym powiewie wiatru idącym od wrzosowiska.
Marta czekała na nią, a przestrach na jej twarzy ustąpił miejsca zainteresowaniu i ciekawości. Na stole stało drewniane pudło. Pokrywka była zdjęta i widać było wewnątrz kilka ładnie zawiniętych paczek. Pan Craven to przysłał do panienki, objaśniła Marta. Zdaje mi się, że tam będą książki z obrazkami. Mary przypomniała sobie pytanie wuja, gdy była w jego pokoju. Chciałabyś zabawek, lalek, książek? Rozwinęła paczkę, ciekawa, czy jej przysłał lalkę. I myślała sobie, co z nią pocznie, gdyby tak było. Lecz nie była to lalka. Znalazła natomiast kilka cudnych książek, takich, jakie miał Colin, a dwie z nich poświęcone były ogrodnictwu i pełne ślicznych rycin. Poza tym pudło zawierało jeszcze kilka ładnych gier i prześliczną teczkę do listów ze złotymi monogramem i złotą obsadkę i kałamarzyk. Wszystko było takie śliczne, że radość zaczęła łagodzić jej gniew i zły humor. Nie myślała, żeby wuj aż tak o niej pamiętał i jej małe, zatwardziałe serduszko uczuło wdzięczność. Przecież ja umiem lepiej pisać niż drukować, mówiła, a pierwszą rzeczą, jaką tym piórem napiszę, będzie list do wuja z podziękowaniem za jego dobroć. Gdyby przyjaźń z Colinem trwała, pobiegłaby do niego natychmiast pokazać mu swoje prezenty. Byliby sobie razem oglądali obrazki i poczytali o ogrodnictwie, może by sobie pograli w którąś z gier, a on rozerwałby się i nie myślał o śmierci i nie macał się ciągle po plecach, by sprawdzić, czy mu rośnie garb. Miał przy tym taki przykry sposób szukania garbu, że Mary znieść tego nie mogła. Napawało ją to strachem, bo Colin miał wtedy przerażoną minę. Mówił, że gdyby poczuł pod palcami najmniejszą krostkę na plecach, to już byłby pewien, że to garb zaczyna rosnąć. Myśl tę nasunęły mu szepty pani Medlock z pielęgniarką. Z początku zastanawiał się nad tym przelotnie, ale potem podejrzenie utrwaliło się w jego wyobraźni. Pani Medlock powiedziała, że plecy jego ojca zaczęły krzywić się w ten sam sposób, gdy był jeszcze dzieckiem. Colin nikomu prócz Mary nie mówił o tym, że większa część tak zwanych napadów miała źródło właśnie w owym panicznym strachu. Mary w pierwszej chwili pożałowała go, gdy jej to powiedział. Ach, on zawsze zaczyna rozmyślać o tym garbie, jak jest zły albo zmęczony, rzekła do siebie. A dzisiaj był zły i może całe popołudnie o tym myślał. Stała cicho, zapatrzona w dywan i zamyślona. Powiedziałam, że już nigdy do niego nie pójdę, zawahała się, ściągając brwi. Lecz może właśnie pójdę spytać go, czy chce, żebym przyszła rano. A może znów we mnie rzuci poduszką? Wszystko jedno. Myślę, że lepiej jednak pójść. Dziękuję. Do usłyszenia.